Witamy Państwa bardzo serdecznie. Marszem Space Bird przywitała Państwa Obornicka Orkiestra Dęta. Jak będę takie małe przerwy robiła podczas mówienia, to wtedy liczę na Państwa gromkie brawa. Widzę, że przyszło Was, drodzy Państwa, dosyć duże grono naszych sympatyków, bo już rozpoznajemy buzie tych osób, które często bywają na naszych koncertach i liczymy, że to grono będzie się dalej powiększać. Dziś jesteśmy w przeuroczym miejscu w Obornickich Łazienkach. Mamy nadzieję, że pogoda do końca tego koncertu będzie nam dopisywać. Ja jeszcze raz przywitam Państwa w imieniu swoim. Nazywam się Sylwia Fiołek. Mam przyjemność dzisiaj ten czas spędzić z Państwem, z orkiestrą i jej cudownymi gośćmi. Powitała Was Obornicka Orkiestra Dęta, dyrygent Krzysztof Warguła, tambur majorki. Tak. Oraz nasi cudowni goście, pan Michał Szóstek i Leszek Mut. I żeby nie przeciągać tej chwili, kiedy już Państwo wiecie, że ten koncert się rozpoczął i już czekacie na kolejne, kolejne utwory, to ja zapraszam do wysłuchania kolejnego The Final Countdown z repertuaru zespołu, który niegdyś znany był pod nazwą Europe. Dzisiaj Obornicka Orkiestra Dęta. Obornickie tamburmajorki przy okazji prezentują Państwu swoje zupełnie nowe stroje, bo jesteśmy o krok przed wyjazdem na Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Dętych i to takie nasze przygotowania, tak przy okazji, żebyście Państwo byli wtajemniczeni. Drodzy Państwo, przy orkiestrze istnieje, nie wiem czy już formalnie, czy jeszcze nieformalnie, taki zespół złożony z zaprzyjaźnionych osób z orkiestrą i członków orkiestry. I ten zespół za chwilę nam się zaprezentuje. A ja chciałabym kilka słów na temat tych osób, dlatego że no jest co powiedzieć. Pan Michał Szóstek, to ten pan w czerni.
Trochę go zasłaniam. Pan Michał Szóstek, muzyk jazzowy, akompaniator między innymi Hanny Banaszak, niezwykły talent, jak już wspomniałam, zaprzyjaźniony z orkiestrą i naszym dyrygentem. Razem z Krzysztofem Wargułą i Hanną Banaszak nagrali i Hanna Banaszak wydała płytę pod nazwą Hanna Banaszak śpiewa piosenki Jerzego Dudusia Matuszkiewicza. I ta płyta dostępna jest w Empiku, gdybyście Państwo byli zainteresowani. To jest Hawanagila, Krzysztof Warguła i Obornicka Orkiestra Dęta oraz zaproszeni goście. Dodam tylko w opracowaniu, utwór w opracowaniu Krzysztofa Warguły. Drodzy Państwo, czy pamiętacie